Dzień dobry, witam Was serdecznie. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy dołączyli do mojego kanału. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy komentują, którzy dają polubienia i przede wszystkim macham i dziękuję wszystkim tym, którzy wspierają rozwój mojego skromnego kanału, wchodząc na stronę, do której znajdziecie link pod tym materiałem i stawiając mi wirtualną kawę. Nawet jedno małe espresso potrafi mi zrobić dzień, jak to się dzisiaj mówi. No dobrze, ale o czym się dzisiaj będzie mówiło? No dzisiaj będziemy sobie mówili o chacie Macieja Boryny, czyli kolejny raz będziemy sobie przyglądali się chłopom Władysława Reymonta. O ile ostatnio mówiliśmy sobie na temat gromady wiejskiej i tego całego skomplikowanego stada ludzkiego, które jest rządzone tymi samymi regułami, którymi rządzą się inne stada pochodzące ze świata zwierząt, to dzisiaj przeniesiemy się nieco niżej, tak, czyli do pojedynczej chaty. No powiem Wam tak, Władysław Reymont, czyli autor Chłopów, nieźle nam wykombinował całość, ponieważ mamy tutaj do czynienia w tej chacie Boryny, mamy do czynienia z takim fantastycznym splotem biologii, ekonomii, chyba da się posłużyć tymi właśnie słowami. I gdy omawiam tę powieść na lekcjach, no to właśnie jeden z tematów brzmi splot biologii z ekonomią w chacie Macieja Boryny. Jak to rozumieć? No dobrze, no to tak, mamy chatę. W tej chacie żyją sobie de facto dwie rodziny. Po pierwsze jest to oczywiście Maciej Boryna, najpotężniejszy gospodarz w całej wiosce, osoba, no już grubo po 50, nawet bliżej 60 niż 50 jest, podwójny wdowiec, ktoś, kto stoi na samym czele, albo stoi na samej górze, stoi na samej górze hierarchii wiejskiej. Jeden z najpotężniejszych, kto wie, czy nie najpotężniejszy gospodarz w całych Lipcach. Ale mieszka również z Maciejem Boryną jego syn Antek oraz jego żona Antka Hanka. Oczywiście tam są jeszcze ich dzieci, a więc mamy już starego ojca, który jest tutaj samcem alfa, który rękami, nogami zapiera się, w ogóle nie dopuszcza do siebie myśli, że mógłby kiedykolwiek przepisać swoją ziemię na Antka. No i mamy Antka, młodego pretendenta do tronu, kogoś, kto będzie chciał przejąć, proszę Państwa, będzie chciał przejąć ziemię po ojcu i dzielnie znosi kaprysy ojcowskie, dzielnie znosi kolejne zadania, które musi wykonywać na tym gospodarstwie, a jednocześnie Maciej Boryna, czyli ojciec, wcale nie zamierza z tego powodu być jakoś szczególnie milszym dla niego. Antek i Maciej to są syn i ojciec, ale jest pomiędzy nimi no, taki pierwotny, niemalże archaiczny Antagonizm. No, przypomnijmy sobie mitologię grecką. Kto zabił Uranosa? Uranosa zabił Kronos. A kto pozbył się Kronosa? Kronosa pozbył się Zeus, czyli kolejne pokolenia eliminują te pokolenia, które były wcześniej. I to jest stare jak ludzkość, to jest stare jak świat. Tak ten nasz świat wygląda. I Maciej, pomimo szacunku do swojego ojca, który jest w nim jakoś tam chyba gdzieś zakorzeniony, no powiedzmy, to jednak z drugiej strony nie znosi swojego ojca, ponieważ, mówiąc krótko, pracuje u niego za darmo. Tylko i wyłącznie zapłatą za tę pracę jest możliwość życia w tym ponoć najbogatszym gospodarstwie. Hanka, która jest żoną Antka, no chyba ma najmniej stabilną pozycję w całym tym gospodarstwie, ponieważ Maciej Boryna bardzo często pomiata Hanką. Hanka jest takim popychadłem, chociaż wraz z rozwojem fabuły, wraz z rozwojem akcji w Chłopach, Maciej Boryna coraz bardziej zaczyna Hankę doceniać. No ale to nie o tym teraz. Oprócz Macieja Boryny i Antka Boryny, czyli tych dwóch potężnych samców, jeden drugiego najchętniej by wyeliminował, Antek chce ziemi, Maciej Boryna nie chce ziemi, pojawia nam się Jagna. Jagna Paczesiówna, czyli ta młoda dziewczyna, którą sobie Maciej Boryna upatrzył, a z którą Antek już gdzieś tam wcześniej romansował. Zresztą nie on jeden z Jagną romansował. A więc mamy trójkąt. Tak, mamy Macieja Borynę, mamy Antka Borynę i mamy Jagnę. I mamy taką relację niemalże jak znowu na Olimpie z mitów greckich, ponieważ Maciej Boryna, żeniąc się z Jagną, no, zamienia Jagnę, ten akt ślubu zamienia Jagnę w macochę Antka. I Antek, romansując dalej z Jagną, można powiedzieć, że popełnia kazirodztwo. No, coś bardzo charakterystycznego dla mitologii greckiej. No ale to już wiecie o tym dobrze, że tam każdy z każdym o każdej porze i no dobra, nie będę się rozwijał, bo to w sumie też dla dzieci kanał. Dobra, może dla dzieci, dla młodzieży. Okej, no więc mamy ten splot, ten trójkąt, tak? Maciej Boryna, Antek Boryna i mamy Jagnę. Jagna jest pożądana przez obu panów. Jagnę oczywiście bardziej ciągnie do młodszego Antka, ale Jagna się żeni, wychodzi za mąż za Macieja Borynę. O wszystkim decyduje biologia, ponieważ samiec alfa jest w stanie związać się z najpiękniejszą samicą w całej wsi, przepraszam, kobietą.
A z kolei Jagna ulega bardzo silnie wpływowi Antka, w którym widzi no, młodego, sprawnego faceta. Jest tam oczywiście w tej chacie jeszcze Józka, czyli córka Macieja Boryny, mamy dzielnego parobka Kubę, mamy jego pomocnika Witka, no i mamy jeszcze psa, który ma bardzo miłe imię Łapa. No ale to się wszystko mieści na w sumie niewielkiej przestrzeni i tam musi iskrzyć. Tak? Ten splot, tak? Ten splot nie dający się rozwiązać bez użycia siły fizycznej albo takich bezpośrednich gróźb i rozkazów, tak? Ten splot, którego nie można rozwiązać przy pomocy żadnych negocjacji, musiał w końcu pęknąć pod naporem Macieja Boryny i Maciej Boryna wyrzuca ze swojej chaty Antka i jego rodzinę. Dom jest cały dla Macieja, no ale wiemy, że tak dobrze nie będzie, dlatego że starość i pewne choroby, ale również urazy odniesione w czasie jednego z bardziej dramatycznych wydarzeń opisanych w Chłopach, zamienią tego silnego, potężnego chłopa w ofiarę, którą trzeba się będzie opiekować, o którą się trzeba będzie troszczyć. A więc zapamiętajmy sobie, tak, mamy chałupę, w której panują relacje bardzo, bardzo, bardzo napięte. Osią konfliktu jest konflikt o ziemię, ale również pojawia się podskórny, na początku istniejący konflikt o kobietę. No i niestety wszystkie te konflikty będą stopniowo ogarniać całą rodzinę Borynów, a potem te bardzo toksyczne zachowania Jagny, toksyczne w stosunku do reguł panujących we wsi, te toksyczne zachowania Jagny doprowadzą do jej bardzo smutnego finału. No dobra, pogadałem, trzymajcie się. Następnym razem udowodnimy sobie, że chłopi w Chłopach to są najlepsi na świecie stoicy. Tak, stoicy. Trzymajcie się.